Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym Tomoden vlogu. Chcieliście dłuższego formatu, była ankieta na grupie Mordeczki Tomodena na Messengerze. Chcieliście dłuższego formatu, to macie. I mimo, że piździ, że śnieży, to ja kurde lecę na miasto. Bo co, zakupy trzeba zrobić, co nie? Pierdut. A tutaj zobaczcie, oczywiście skatepark jest na placu pod skałkami, już praktycznie gotowy. Ale kurde, można to było tam dupnąć, a nie na zielonym. A komuś się tak umyśliło, że tutaj. Zabetonują zielone oczywiście. A tutaj oczywiście jeszcze, jak widzicie, budki są, które były oczywiście na jarmarku. Widzieliście to na vlogmasie. Jest choinka. Jest znak I love Starachowice. No i oczywiście bombka. A ja śmigam tam. Galeria na skarpie. Najlepiej zaopatrzona Biedra w tej części Starachowic. Pierdut. A tutaj w Biedronce jest, proszę bardzo, taki słoik pomidorów za trzynaście czterdzieści dziewięć. A jak potrzebujecie akurat dużo keczupu, to macie Heinza. A tutaj proszę bardzo, nadal jest promocja. dwa plus jeden gratis na chrupki, na chipsy. Ja i tak nie będę aż tyle kupował. Poznacie mnie. Zeżarłbym wszystko, może nawet jednego dnia. A tu proszę bardzo, taka promocja. cztery czterdzieści dziewięć, jak normalnie piątaka prawie kosztuje. Mała promocja, ale jest. Mój ulubiony napój roślinny. Serio. Jest tak dobre jak Alpro Barista. A może nawet i lepsze. A tutaj zaraz przy wejściu macie promocję na takie oto akurat świąteczny, na taki świąteczny asortyment. Też są na promocji akurat czekolady. Ciacha. A jak nie macie co na prezent, to proszę bardzo, już macie. A tutaj w Elwa Markecie, proszę bardzo, takie kominki elektryczne, całoroczne. Cały rok, yy, w sensie cały rok są. Są też lampki różne, ale też, zobaczcie, jest jeszcze trochę stroików takich świątecznych, kubeczki. Sporo tego jeszcze jest świątecznego. O, zobaczcie, skarbonki, kubeczki, serweteczki.
Jeszcze więcej stroików. Takie figurki. Jeszcze więcej stroików. O proszę, nawet pościel. Komplet pościeli. Taka świąteczna poducha. Poszewki. Takie. No właśnie, nie wiem. To nie są przecież opaski. Skarpetek mamy trochę. Foremki do śnieżek. Dupoloty. Jeszcze więcej dupolotów. Mordeczki. Miałem już wracać, ale po pierwsze w taką pizgawicę nie chce mi się akurat wracać z buta, to jest jasne. Po drugie i najważniejsze, jeszcze planuję, planowałem tak naprawdę śmignąć do antykwariatu. Do starej książki, do pana Włodka. No i co? Przestało trochę padać, więc spokojnie mogę lecieć. Pierdut. A teraz jestem w lumpeksie przy Wojska Polskiego. Modna tania odzież. Może nie, nie na mnie, ale fajna koszula denimowa. Rozmiar M. Tutaj też chyba z denimu. Ale nie wiem jaka rozmiarówka. Za to tutaj. Zobaczcie, sztuks. Jeszcze więcej denimu. Rozmiar L. I taka troszeczkę bardziej elegancka, ale nadal nieformalna. X L czterdzieści dwa. Springfield. Tutaj jeszcze zobaczcie. Fajna koszula. Rozmiar X S. No a mordeczki jeszcze pokażę wam. Bo to oczywiście jest na lumpeksowych dropach, ale taki sweterek. Niestety nie widzę tutaj, yy, niestety nie widać rozmiarówki. Mały oczywiście, za mały na mnie, ale fajny. Jeszcze z damskich też są. Jakby co macie to wszystko na lumpeksowych dropach. Lecę dalej, pierdut. A teraz mordeczki takie białe kuleczki padają. Wiem, że to się nazywa krupa śnieżna. No, niestety. Kiepska pogoda, piździ, jak w Kielcach na dworcu. <laughs> Ale śmigam.
Zobaczcie, mordeczki, jaki długi pociąg tutaj stoi. Tam daleko, daleko, hen, hen, na pewno na, na sam dworzec wschodni albo i jeszcze dalej. Ja pier, papier. Ciekawe, co to w ogóle wiozą, bo takich akurat e, jeszcze nie widziałem, a tej firmie przewozowej to ja kompletnie nie znam. Inno Freight. Mordeczki, nie planowałem tego, ale do pana Włodka zawitałem. Zobaczcie jeszcze, jaki, yy, jaka sterta yy, filmów tutaj jest gazetowych. Zaraz to przejrzę. A już widzę tutaj, proszę bardzo. Ten stary film, stara wersja osiemdziesięciu dni dookoła świata. A tutaj coś, co już mam. Ale może ktoś się skusi. Tańczące z wilkami.
Całe trzy złote.
Mhm. Mikrokosmos. Thelma i Louise. Kolejne. W krainie niekończącej się opowieści. Część pierwsza. I niekończąca się opowieść. Szczerze mówiąc, ja tego nie oglądałem ze dwadzieścia lat. Niekończącej się opowieści. No i mordeczki, śmigam, bo akurat niedługo mam autobus. I wiadomo, no, nie będę w taką pizgawicę jeszcze przy padającym śniegu. Nie będę przecież łaził po mieście, no błagam. No bo ktoś się na pewno rozchoruje. A na to sobie nie mogę pozwolić. Także śmigam na autopka. No i co? Do domciu. No i mordeczki, zobaczcie. Jest pół do czwartej i na szczęście jest jasno. Kurde. Jakieś tydzień, dwa tygodnie temu. To przecież, kurde, było już totalnie ciemno o tej porze. Ale wiecie, po równonocy to akurat po przesileniu zimowym wiadomo, że po prostu jest dłuższy dzień. Dobra, lecę na kwadrat, bo trzeba obejrzeć no, Squid Game. Jeszcze nadrabiam pierwszy sezon, bo pierwszego nie dokończyłem nigdy oglądać. Pisałem szczerze mówiąc o tym w poście, ale przytłoczył mnie akurat ten depresyjny klimat. Ta beznadzieja. Przestałem oglądać. A teraz akurat wróciłem do tego, bo wiem, że się trochę pozmieniało.
Także lecę. Pierdut. A przy okazji widzicie, że tutaj na osiedlu akurat też przystrojone są jeszcze domy na świątecznie. No i mordeczki, ja już jestem na chacie, oglądam Squid Game, a takie filmy oto kupiłem. Gazetowe po trzy złote, yy, trzynasty Wojownik z Antonio Banderasem i E równa się M C kwadrat yy, z, z Cezarym Pazurą, Olafem Lubaszenko i oczywiście Mirosławem Zbrojewiczem. Także, no cóż, zabieram się za oglądanie dalej drugiego odcinka pierwszego sezonu. No bo jak już wspominałem, no niestety mnie tak psychicznie dojechał wtedy pierwszy sezon, że porzuciłem oglądanie. Teraz już wiem, że akurat yy, może być happy end. Także wracam do oglądania. Trzymajcie się, wielkie e, pozdro, elo, pierdut.